Siemaneczko wszystkim. Na początku chciałem wam podziękować za pierwsze sto subskrypcji. Także lecimy dalej. Dzisiaj wam pokażę, czego żeśmy się dorobili. Miałem w sumie już jakiś czas temu wam to pokazać, ale no nie było czasu. Także mamy w takiej walizce niwelator firmy Nivel N L pięćset dwadzieścia. Niwelator, niwelator rotacyjny. Tak to wygląda. Tak to otwieramy. Cyk. Fajna walizka. Nic się z tym nie podzieje, nawet jak się wpuknie, stuknie. Także tak to wygląda. I co do samego niwelatora. Wsadzimy baterię, trzeba wyciągnąć. Jak dłużej nie robi się, to później, żeby się nie wylała. Cyk. A teraz gdzie mamy plus, gdzie minus. Cyk. O. Działa czy nie działa? A zobaczymy. Nie działa. O, a teraz powinno działać. Cyk. Głośność wyłączymy. No i kurczę. To się to, to się tak się to zakładało. Tu. No i tak. Tu, ma, tu mamy sam, sam niwelator, który po włączeniu się sam poziomuje. Nie wiem, czy będzie widać. Się ustawia do pionu. I kurczę, czego żałuję, no to już wam mówię, nie? Jakbyście kupowali sobie, to ja się po fakcie dowiedziałem, on pokazuje, kurczę, góra, dół, ale nie ma, nie ma pokazanej wartości, ile milimetrów do góry albo ile milimetrów na dół. No i tak po fakcie się dowiedziałem, no ale już było za późno. Ten niwelator kosztował dwa i pół tysiąca ponad, a dopłaciłbym sześćset złotych i już bym miał z tym, z tym, no z tą skalą, tak, ile milimetrów do góry, ile na dół, no ale no jest już taki, nie wiem, może zobaczę, może dokupię ten drugi pilot do tego i będzie, będzie tak jak chciałem, ale to, to nie teraz. No i kurczę, samo to tak działa.
No, teraz na dół. Trzeba było łatę. Tyczkę mam w garażu. No i kurczę, tu macie ino strzałki, nie? O, czemu się? O. No i teraz macie strzałki, nie? Teraz pokazuję w dół, teraz do góry. No a tak byśmy wiedzieli, ile milimetrów jest w dół, ile do góry. Także jakbyście kupowali, to kupcie sobie z, z no po prostu z tą skalą, tak, milimetrów. W komplecie mamy jeszcze pilot do tego, którym można sobie sterować. Cyk. Fajnie, bo jak na przykład się na rusztowaniu robi, jesteś gdzieś, gdzieś daleko, no to nie, nie biegasz tylko z pilota albo sobie sterujesz tym, tak? Szybsze obroty, najszybsze. No. Fajna sprawa generalnie. Do tego mamy taki oto przyrząd. Cyk. Okulary. Ładowarka. Jeszcze do tego mam statyw, ale tak jak mówię, statyw w garażu i, i tyczka też jest w garażu. Ech. Także sam w sobie, no jestem jako tako zadowolony z tego zakupu, ale powiem wam, że no, no tylko z tym dałem ciało, bo no tak jak mówię, mogło być to kupione od razu. To, co powinno być, no ale nie wiedziałem, no i dupa. Także takie buty. Dla zabicia czasu, dla zabicia nudy, coś trzeba wrzucić, bo po prostu brakiem pogody idzie dostać do głowy. Jeszcze parę tygodni i, i będzie wiosna, mam nadzieję. Hmm. Także firmę Nivel System polecam jak najbardziej. Spoko, można go tu generalnie się... Włączymy go. Tu jest, wkręcacie go do statywu, do dołu. Jak chcecie go mieć tak, a jak chcecie po prostu mieć, nie wiem, tak gdzieś rzut na ścianę, no to kręcicie go tu i też macie spoko. To jest zatyczka, jest to generalnie deszczoodporne. W takich warunkach pogodowych można robić, jak deszcz nie, nie, nie koliduje. Co jeszcze zobaczymy, odkręcimy, bo no nie odkręcałem tego, szczerze mówiąc. Pewnie baterie będą. Czemu to tak? Jak ja czegoś nie popsuję, to bym był chory. Hmm. Taka zagadka.
Hmm. Cztery baterie w pudełku. Czemu tego się kurde nie da odkręcić? No nie wiem. Może ktoś mi powie, wypowie się na ten temat. Jak to się otwiera. Nie chcę urwać, bo szkoda by było. No dupa. No dobra, mniejsza z tym. Jak ktoś wie, jak to się otwiera, to niech mi powie, bo szczerze mówiąc nie wiem, a na pewno by mi się to przydało na przyszłość. No i taki sobie niwelator, także tyle w temacie. A jutro jedziemy dach oglądać. Może, może coś tam, jakąś robotę się łapnie. A co do wypowiedzi odnośnie dachów, to obróbek blacharskich, no będziecie mieli okazję zobaczyć, jak, jak wyglądają obróbki w moim wykonaniu. I no sobie zobaczycie i sami stwierdzicie, czy umiem, czy, czy nie umiem. Bo płakać na pewno nie będę. No. Także takie, takie buty. A co tam jeszcze jeden, jeden, jeden kolega napisał odnośnie pracy na, na budowie. Powiem wam, jak miałem szesnaście lat, to pracowałem na dachach. Pierwsza moja robota to były na dachach robiłem i miałem trzy złote na godzinę. A w upale trzydzieści stopni nosiłem cegły murarzom na dachu, maltę mieszałem. Także robiliśmy po dziesięć godzin i miałem trzy dychy na dniówkę. I pracowałem, bo chciałem. A w obecnej chwili ludziom się w dupach poprzewracało. I po prostu, tak jak tam jeden kolega napisał, że no, nawet za dwadzieścia złotych nie chce się przychodzić do pracy, albo przychodzą i, i, i lecą w pręta, bo po prostu no, się nie chce albo nie umią. No i taka jest prawda. Także tak to wygląda i taka sytuacja. Także jutro może zobaczymy. Pojedziemy na daszek, może coś wam wrzucę. Ale to się okaże. Ach. No i w ogóle mrozy idą od jutra znowu, chyba czytam, od niedzieli. Także mieliśmy zaczynać ten strop, ale wstrzymaliśmy się i strop zaczynamy dopiero w, e, z początkiem marca. E, no a teraz coś podłubiemy jeszcze, bo no nie ma pogody, także takie buty. Ech. No i wrzućcie subka, lajka i czymcie się. Do zoba. Jutro jak coś, to może coś tam z daszku wrzucimy, pokażemy, jak się dogadamy. Czymcie się. Cześć.